Siemaneczko, witam wszystkich. Chciałem dzisiaj Wam pokazać, co się stało w kwietniu, tak pod koniec kwietnia. Te przymrozki kwietniowe trochę zniszczyły jednak nam plony i to chyba wszystkim coś poniszczyły raczej. Zobaczcie, tu mamy piękny oliwnik baldaszkowy, który został nienaruszony. Tak, one są w ogóle w stanie nienaruszonym. Kwiatki żadne nie odpadły. W ogóle ich nie ruszył mróz. Nie wiem jakim cudem, ale... A zobaczcie, co się stało z morwą. Już odwracam kamerkę i patrzcie. Zobaczcie, co się stało z morwą. Wszystkie pączki co do jednego przymroziło i wyschły. Oczywiście te, które zdążyły się rozłożyć, tak? Bo zobaczcie, że te, które się rozłożyły wcześniej, są suche i martwe, ale tu kolejne wychodzą i one żyją. One dopiero się rozrastają. Tu kolejne. Więc ogólnie morwa żyje. Tutaj zobaczcie również. Morwa żyje, ale oczywiście no, owoców nie będzie. Raczej owoców nie będzie, chyba że z tych pączków, które tutaj zostały specjalnie, bo rośliny tak robią, że nie wypuszczają wszystkich pączków. Zawsze tak jest, że rośliny zawsze zostawiają jakieś pączki uśpione, których nie rozwijają. Tak, nawet one potrafią być nierozwinięte przez kilka lat. I te właśnie pączki zostają właśnie w takiej sytuacji, znaczy na takie sytuacje, jaka właśnie teraz miała miejsce w tym roku, czyli prawdopodobnie one w sobie mają kwiatki i to tak wygląda, jakby miały kwiatki, bo te pączki są dość pękate, więc może być tak, że one mają kwiatki i one wypuszczą. Stąd normalnie przynajmniej ta morwa tak będzie miała prawdopodobnie, <clears throat> że ona właśnie wypuści kwiatki, będą jakieś owoce. Ta morwa tak ma i ta obok chyba też. Tak, również tak samo jest, zobaczcie. Widać to samo. Czyli morwy ogólnie przeżyły. I to u Was też tak samo jest. Nie martwcie się, jak ktoś widzi taki obraz po tych kwietniowych mrozach. Nie przejmujcie się, one nie padły, te morwy Wam nie padły, te rośliny Wam nie padły. Po prostu padły Wam tylko te młode pędy, tak? Te, które były już rozwinięte. No są delikatne, nieutwardzone. Więc wiadomo, przymrozek taki, jaki był, a tu u mnie też pewnie było około -2. W sąsiednich miejscowościach, z tego co wiem, było -4-5 nawet. No ja tak nie zanotowałem takiej aż temperatury spadkowej, no ale było trochę na minusie. Więc podejrzewam, że te -2 było tutaj, no bo inaczej by to wyglądało inaczej, a jednak jest zniszczone przez mróz. Więc morwy wyglądają tak. Ale zobaczcie na to cudo. Tak, oliwnik baldaszkowy, kurde, nieziemska roślina. A zobaczcie, ile ma kwiatków, ile to będzie miało owoców. Ja to już się nie mogę doczekać wcinać to na jesień znowu, bo to jest przepyszna roślinka. Znaczy no, nie sama roślina, tylko jej owoce oczywiście. Ale są przepyszne. Zobaczcie w ogóle, ile to ma kwiatków. No super. Świetne.
Prawdopodobnie wszystkie będą zapylone. Tu oczywiście ukorzeniam, więc jak ktoś będzie chciał się odzywać, są ukorzeniane oliwniki. Tu również ukorzeniam. Korzeni nie widać, ale wilgoć się utrzymuje, więc jest to na dobrej drodze wszystko. A kurczę, tu jedna była przeze mnie tak samo przygotowana do ukorzenienia, ale o niej zapomniałem. Zapomniałem o niej i zsechła. No nic. Jedna gałąź, się nic nie dzieje. <clears throat> Czyli teraz przynajmniej widać, że jedna właśnie. Tak mi się wydawało, że jeszcze gdzieś jedno powinno być. No ale dobra. Więc tak. Zobaczcie, ile to ma kwiatków. Ile to będzie owoców. Morał taki, no że jednak warto mieć te oliwniki jednak, bo owoce będą nawet, jeżeli mieliśmy przymrozki. Winogron również. Te, które już się rozwinęły, padły. Oczka, które były zostawione na później, kontynuują rozwój liścia. Zobaczcie, totalnie to jest suche. Całkowicie. Ale są, owocki są, więc coś będzie. To jest winogron duży, niebieski, znaczy niebieski, no granatowy, tak? O dużych owocach deserowy. Tu skitrany, bo kiedyś tutaj to posadziłem i tak został między tymi oliwnikami. Oczywiście to jest czerwona odmiana oliwnika, a tutaj mamy żółtą. Żółta w tym roku jest mniej zakwitła, będzie mniej owoców, ale jest wyższa. No zobaczymy. Dobra, lecimy teraz, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie na rokitnik. Rokitnik samiec. Zero jakichkolwiek uszkodzeń przy tych mrozach. I rokitnik samiczka. Powiem Wam tak, no chciałbym mieć kwiatki i owoce w końcu tego rokitnika. Już kilka lat tutaj ładnych jest, myślę, że jest 6. 5-6 lat na pewno to jest ten rokitnik i ani razu nie miałem owoców. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Miał być odmiana szczepiona i tak dalej, więc prawdopodobnie to nie jest szczepione. To było ukorzeniane, znaczy wróć, z nasionka pewnie i taki właśnie oto kupiłem egzemplarz, dlatego raczej nie będę miał tu owoców tak szybko. No ale rośnie, nie? Bo mrozy widać jakieś tam go dopadły, bo coś tam go przymroziło. Tak to wygląda rokitnik i lecimy dalej. Tu mamy winogrona. Ta moja winniczka nie doszła. Za wesoło to nie wygląda, bo wszystkie te pędy pomarzły. Totalnie wszystkie. Mam nadzieję, że odbije gdzieś tam z gruntu, z ziemi. Będę musiał to trochę odgrzebać, bo to nie wiem, czy to jest w ogóle żywe.
Ten cały główny pęd może jest być suchy, raczej jest na pewno suchy. Muszę to rozgrzebać i zrobić tak, żeby tu był dostęp powietrza i słońca z dołu. To samo pewnie jest z innymi. No tu również to samo. Zobaczcie, tu były. Przemroziło całkowicie. Nie wiem, jak to będzie. Szkoda mi trochę tych winogronów, bo to są te odmiany deserowe. To jest Arkadia. Tu również jest chyba Arkadia. Tu widzę, że o ten pęd wypuszcza. No ten stary nie widzę nic. No szkoda by było takie duże, kurde, kłącza winogronu, żeby padły, a one naprawdę są duże. Z 2-3 cm średnicy blisko nawet. No nic, zobaczymy dalej. Tutaj coś się dzieje. Przemrożone. Oczka przemrożone. Winogron potrzebuje jednak tego ciepła i osłony przed mrozem. Jedyny winogron, który jest w dobrym stanie, to jest taki ten tak zwany nasz lokalny dziki winogron, który no, rośnie praktycznie zawsze i o tych granatowych małych owocach. Z niego winko czasami robię. I on przeżył, nie? Nawet tu na tych większych pędach, tu jest pomrożony, ale ogólnie przeżył. Ta sztuka w ogóle ładnie sobie radzi. Ciekawe, czy będą owoce. Nie widzę żadnych kwiatków, chociaż tu są kwiaty. Tu jest kwiat. Więc coś tam będzie, jakiś owoc będzie, ale to tylko tak <laughs> dla degustacji chyba widzę. Tak to wygląda. Czyli ogólnie za wesoło nie jest. Jedyny winogron, który przeżył całkowicie, to jest ten właśnie mój winogron stary, którego kiedyś przesadziłem tutaj w takiej właśnie oto postaci. No kurczę, sobie jakoś tam radzi. No, dobra, lecimy dalej. A zobaczcie, co się stało z migdałem. Widzicie, z migdałem się nic nie stało. Tak, te mrozy mu nie zrobiły nawet krzywdy. Nawet tu na samej górze nadal jest piękny zielony, czyli mrozy migdałowcowi nic nie zrobiły. Fakt, że owoce były 3, a są owoce. Zobaczcie, jest jeden owocek. Dwa widzę już. Tu jest jeden. Tutaj jest drugi. I trzeci. Czyli są owoce.
Owoce nie odpadły, się utrzymały, więc widocznie będą jakieś owoce. Planuję dokupić drugą sztukę. Może to będzie się krzyżowo lepiej zapylało. Zobaczymy. Ewentualnie sobie to rozmnożę, zaszczepię. No, wszystko do realizacji. Lecimy dalej. Nieszpółka nieruszona w ogóle. Nie wiadomo, takie mrozy nic nie robią. Wygląda jak wyglądała. Ale za to. Tak. To jest palecznik chiński. No on ciekawy za bardzo nie wygląda. Cały przemrożony. Oczywiście te pączki, które się nie rozłożyły, teraz się rozkładają, więc z tych na pewno coś ruszy, ale te, które się już rozłożyły, to raczej już jest po nich. Na razie to tak zostawię. Niech sobie to radzi jak tam chce. Ogólnie samo to drzewko jest już dość sporej wielkości. Tu na dole to ze 4 cm średnicy ma ten pieniek. Tu jakieś oczka widzę wyłażą, tam na dole też coś się dzieje. Więc całkowicie umrzeć nie umarło, tak jak wam mówiłem, że te rośliny nam nie padną. One po prostu stracą sobie sporo swoich możliwości wzrostu. Bardzo zdziwiłem się, że nawet dereń kołsa w sumie strat żadnych nie doznał, nic. Chociaż jeszcze nie miałem owoców, bo to jest dzika sztuka, więc raczej będzie późno owocowało. A co do te derenie, jakieś owoce mają i przetrzymały te owoce, zobaczcie. Jakieś tam zalążki są, tu też. Więc tragedii nie ma. Nie wszystko przetrwało, ale coś tam przetrwało. Drugi dereń prawdopodobnie tak samo. Tak, już tu nawet widać, są owoce. No i ostatnia morwa. Ta o długich owocach. Widać to samo. Popadała, więc wypuszcza nowe. I zobaczcie, to jak tu. Widzicie? Widać, że morwa się zaowocuje, się odradza. Zobaczcie, odradza się. Będą owoce, więc tak jakby no strat całkowitych nie ma. Nie ma co się przejmować i denerwować, stresować niepotrzebnie, bo rośliny sobie poradzą. I jakiś tam plon wydadzą. No nie taki obfity, jaki powinien być, ale tak jak tu zobaczcie, jaki piękny, kurczy owocek się szykuje.
Więc całkowicie strat nie ma. Tak to wyglądają moje drzewa. Co do innych to nawet nie będę pokazywał, bo śliwki popadały, praktycznie wszystkie. Chociaż tutaj taką jedną śliwę mam, to możemy na tym przykładzie coś tam obejrzeć. Zobaczcie, wszystkie owoce śliwy pomroziło, pousychały, wszyściutkie. A, niespodzianka. Nie wszystkie. Czyli jednak, tak jak mówiłem, są jakieś tam straty większe, ale w takich zwykłych, przydomowych sadach jednak pokosztujemy tych owoców. Gorzej będzie z produkcją masową. Zobaczcie, tam jest dużo tych owoców, czyli tragedii nie ma. Gorzej z produkcją masową, bo w produkcji masowej naprawdę straty będą ludzie mieli ogromne. Naprawdę będą ogromne. Tu też tak samo jest. Widzę, że są jakieś owoce. Więc tragedii nie ma. Dobra. Więc tyle co do odnośnie tych owoców. No i co? Nic nie poradzimy. Pomroziło. Tak musi być. No już nic nie zrobimy. Jedyne co, to trzeba dbać o te, które zostały. Plusem może być to, że <laughs> mamy już je przerzedzone. Śmiechem, żartem, nie? Mamy je przerzedzone, więc owoce powinny być bardziej obfite, pełniejsze i będzie może w większej kondycji drzewo miało szansę to wykarmić, więc zobaczymy. Takich w sumie sytuacji bardzo mało miałem osobiście, więc nie pamiętam nawet, jeżeli była taka sytuacja, jak będą tutaj wyglądały owoce po takim mrozie, te, które przeżyły. Więc jak się podobało, łapeczka w górę, subskrybujcie kanał i do następnego. Na razie, cześć! Na koniec jeszcze gruszka azjatycka Shiseki albo Niseki, zawsze to się mi myli. Wygląda tak. Czyli owoców nie ma w ogóle. Nie wiem, czy wam nagrywałem, pokazywałem film, jak wyglądały kwiatki. Było ich mnóstwo. Owoców nie będzie. Tutaj coś tam jakieś. Bądź tu. Więc coś tam jest, ale raczej owoców nie będzie.